Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym, kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy na terytorium Nadleśnictwa Karwin i zaraz Państwu pokażę taki fragment torfowiska, już trochę przeschniętego, mamy sierpień, ale woda jeszcze jest po ostatnich opadach. Widać, woda jest, zaraz podejdziemy sobie do niej. O, tutaj widzą Państwo fragment oderwanego tutaj buka, oderwanego konara stojącego tutaj nieopodal buka. Koło rośnie sobie bór sosnowy z domieszką świerków, buków. Tutaj za nami też jest nieopodal drugie torfowisko. Yy, torfowisko przejściowe. Podejdziemy sobie tutaj do tej wody, zobaczymy zaraz. O, proszę bardzo. Taki zbiornik, jak tutaj widoczny jest. Można by to nazwać babrzysko fachowo. Czyli miejsce właśnie, które zwierzyna wykorzystuje do kąpieli swoich błotno-wodnych. Tutaj spełnia bardzo ważną rolę dla niej, bo to też jest stosowane, wykorzystują też jako poidło. Tutaj mamy wodę, muszę zobaczyć. Wykorzystuje ją też nie tylko zwierzyna, czyli jelenie, sarny, dziki, ale korzystają z niej też mniejsze zwierzęta, takie jak płazy czy gady, na przykład płazy, no wiadomo, żaby, ropuchy, ale też właśnie polujące na nie gady, czyli między innymi nasz zaskroniec. Yy... Wykorzystujemy także ptaki, wiadomo, jako poidło, jako miejsce też kąpieli. Tutaj przed nami jest taki bardzo ładny, rozłożysty buk.
Jest takie ciekawe miejsce, bo jak na Puszczę Notecką, czyli miejsce, gdzie raczej słyniemy z sosny, na piachach, na ubogich wydmowych piaskach, to to jest bardzo miejsce wyjątkowe i właśnie pokażę Państwu zaraz złoto Puszczy Noteckiej, czyli grzyby. Tu mamy pięknego borowika szlachetnego, zwanego pospolicie prawdziwkiem. Proszę spojrzeć, jaki ładny. To jeszcze jeden rzut oka na, na torfowisko. Bardzo dziękuję Państwu za, za uwagę, za oglądanie. Pozdrawiam Państwa serdecznie i Darz Bór. Pamiętacie Państwo zapewne, jak mówiłem przed chwilką o płazach korzystających z wody w lesie? To tutaj mamy właśnie takiego przedstawiciela. Jedna z przedstawicielek żab brunatnych sobie tutaj skacze. W sąsiedztwie dosłownie bezpośrednio. Tutaj mamy buka, którego Państwu pokazywałem. Tutaj torfowisko. A tu naszego grzybowego bohatera.